Dla aktywnych widzów do wygrania 10 sztuk AK-47 Neon Revolution. Lajkuj, subuj, komentuj. Wyniki 1 marca.
Wygrania macie Paysafe Carda o wartości 20 zł. Wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca.
Siemano, z tej strony Wowka, jesteśmy na CSGO Skinsie. Nowa skrzyneczka wjechała na stronę C4 Case, no więc wypadałoby konkretnie skrzyneczkę przetestować i zrobić z niej koskę. Szczególnie, że koska jest w ogóle dostępna w tej skrzyneczce. Jest dużo fajnych skinów, więc no zobaczymy, zobaczymy. Znaczy, główne skiny to są do tego Black Lotusa, nie no, dalej w sumie to jest skrzyneczka za 5 zł, więc tutaj jeszcze Cortex będzie super, tutaj jest też dalej super, dalej jest super, dalej tutaj no większość jest super, no tu już jest jeden super, ej, no jest dużo. Jest dużo skinów, które są naprawdę dobre. Ja już to tutaj sobie przyblokowałem po prostu, tego skina. Pamiętajcie, że macie gratisiki tutaj ode mnie. Dostajecie, słuchajcie, je za doładowania z moim kodem. Może wam po prostu siąść od razu gratis, no nie? Tutaj lecą cały czas, możecie sobie zobaczyć. Pierwszego 23, pierwszego 23, pierwszego 18, 17:50. No patrzcie, ile tego leci. Masakra. Oczywiście no z moim kodem, czyli kod WOWKETY. 10% do doładowania, 2 zł 10 groszy na start i właśnie możliwość zdobycia sobie gratisu. Dobra, skin zablokowany, więc zaczynamy. Zostawiamy tylko dobre skiny, czyli powyżej 5 ile? 5,04. Więc tyle będzie pierwsze otwarcie. Zobaczmy sobie, co będzie jako pierwsze. Czy będzie jakiś skin, który nas zaciekawi? Gloczek, ile jesteś warty, Gloczku? 2,35. Zdecydowanie za mało, ale jest USP, który zostaje. Ok, mamy pierwszego skina, który z nami został. Może nie jest jakiś zbyt super. O, będzie ten... Kurde, nie no, nie doleci. Nie doleci niestety do tego miejsca, ale również jeden skin tutaj z nami zostaje. To ciągle skin najlepszy, który nam wypadł, to jest mniej więcej wart tyle, co sama skrzyneczka, więc tutaj ciągle czekamy na naprawdę coś dużo lepszego, no bo kurde, już tyle co skinów trafiliśmy, to jednak by się przydało. Chyba że naprawdę na sam koniec czeka nas jakaś piękna niespodzianka, która zrekompensuje totalnie wszystko. No i mamy Cortexa, no bo tutaj no nie ma co się oszukiwać. Tutaj jest tyle skinów, które przebijają wartość naszego odcinka, że jest to masakra. Okej, rekordowy skin to jest aktualnie Cortex. Czy będzie przebity? Również mam nadzieję, że tak. Dalej mam nadzieję, że tak, że Cortex to nie jest... O kurde, to już jest też niezłe otwarcie. Nie jest to nic takiego, wiecie, mega niesamowitego, więc powinno udać się przebić. Powinno udać się przebić, szczególnie na patch. O kurde, nie wiem, czy to jest przebicie, czy nie, ale... Ej, zaczęło to naprawdę jakoś super wyglądać. Dajmy Lightning Moda, żeby to w ogóle przyspieszyć, żeby nie czekać sobie na te otwarcie aż tak długo. Dobra, ty jeden skin zostaje. No, Co tu się... Dobra, kolejny rekord pobity. Ej, zaczęło się troszeczkę dziać, zaczęło się troszeczkę dziać. Początek mieliśmy dosyć średni, a teraz totalny wysyp tych naprawdę dobrych skinów zaczął się pojawiać. Nie wiem, skrzyneczka chyba się troszeczkę rozgrzała, bo zobaczcie, co się dzieje. Sypie naprawdę mocno, naprawdę mocno tymi skinami. Przynajmniej w aktualnym momencie. No jak? Myślę, że coś mu tutaj może wyjść. Coś tutaj fajnego z tego odcineczka może wyjść. Ej, dobra, bardzo szybko to idzie, bardzo szybko to idzie na tym fast mode. Mamy już ostatnie 42 zł. Czy przebijemy skina wartego 12 zł? Nie, no ponownie, ale podobnie jest. Zrównaliśmy nasz rekord i to jest ostatnie potrójne otwarcie. To jest ostatnie potrójne otwarcie. I co mamy, słuchajcie, z ostatniego potrójnego otwarcia? Czy któryś z tych skinów z nami zostanie? Jeden tak, jeden z nami zostanie i mamy na jedną skrzyneczkę, więc klikamy sobie pojedynczą skrzynię. Zobaczmy, co będzie dalej. I tutaj chyba też ten skin już z nami nie zostanie, więc dam fast mode'a może, no nie? Bo tu będzie możliwe, że trochę tych skrzynek wyjdzie jednak. Chociaż może i kończymy. Może i kończymy właśnie otwieranie. Jasne, że tak, kończymy otwieranie bardzo fajnym skinem. Ile mamy tych skinów? Sporo, sporo, sporo skinków. Dobra, ja zaczynam sprzedaż i patrzymy, jak to się nam wszystko zaprezentuje, moi drodzy. Jak ta nowa skrzyneczka dzisiaj właściwie wypadnie. Mamy 87 zł 93 i mamy jeszcze troszeczkę
A żeby wygrać PaySafe Carda, napiszcie, jaka jest wasza ulubiona rzecz, którą można kupić w sklepie spożywczym i obok liczbę od 7 do 10.
skinów fajnych. Kurde, mieliśmy ile? Ze 190? Coś takiego, nie wiem, zobaczymy. Mamy 185, więc wyszło bardzo podobnie, jak mieliśmy na starcie, no ale to jest odcinek dedykowany dla tej skrzyneczki. Czy ona jest dostępna? Jest dostępna na bitwie, ale w trybie zboostowanym sobie przetestujemy. Zobaczymy, jak ona będzie wyglądać na booście. Damy sobie 8 takich skrzyneczek na 3 osoby. Nie, jeszcze zerknijmy sobie, zanim tutaj gracze nam się dopełnią, nie, co ten boost dokładnie nam tutaj rzuca i dokładnie zwiększa szanse najmocniej na co? Najmocniej. O, dobra, Neonoirek i headshot, naprawdę potężne szanse dzięki właśnie boostowi, więc zobaczymy. Może akurat nas zdobywamy tych skinów, a są to skiny bardzo dobre, są to skiny bardzo dobre, no i szanse są bardzo duże na te skiny, więc fajnie, fajnie. Zobaczmy, czy wypadną. No tyle skrzynek raczej powinny, no nie? Myślę, że nie powinny. Na taką liczbę skrzyneczek chyba, że naprawdę będziemy mieli dużego niefarta. Headshotcik już był nad moją głową, ale niestety nie wypadł.
Dalej 7. Kurde, no na razie bez trafu fajnego. Kurde, skrzyneczko, proszę cię, no pokaż się z jakiejś fajnej strony. Rzuć tym mocnym skinem. Kurde, no i chociaż tak ze dwa bym chciał. Nie no, z dwa, no jednego chociaż. Jednego chociaż tego bardzo dobrego skina i to by wystarczyło, żeby tutaj zwyciężyć tą bitwę jak najbardziej. Jest, słuchajcie, jeden, okej. Teraz niech oni tylko nie trafiają i albo to, nie no, troszeczkę gorsze niż ja niech trafiają sobie chłopaki, żeby bitwa w ogóle dobrze wyszła i jak to się, słuchajcie, ostatecznie będzie prezentowało, raczej moim zwycięstwem. Raczej moim zwycięstwem. Boost nam jakoś mega, mega dużo nie pomógł, tyle mogę powiedzieć, bo za dużo tych skinów się nie pojawiło. Myślałem, że będzie troszeczkę więcej. Jo pierdziele, jak to słońce świeci. 220, 220. Nie wiem, a na Jester Mode? O kurde, nie, dobra, nie. Ale w sumie by była równa szansa, wiecie, na zdobycie koski i innych skinów. No, ciekawa opcja. Wiecie co, wyszedłem z tej bitwy. Zróbmy teraz tak, tego boosta, ale solo. Trzy skrzyneczki sobie kliknę, chcę zobaczyć, jak to solo się zaprezentuje, no nie? Więc dobra, klikam sobie solo i zobaczmy, dobra decyzja czy zła? I jest na sam początek już emeczka. Tak jest, słuchajcie, już na samym początku trafiamy emeczkę. I wychodzi to dobrze, wychodzi to dobrze, kolejne potrójne otwarcie, solowo, solowo i kurde, te solowo już jakoś super niestety nie wygląda. Jest dużo gorzej, jest dużo gorzej niż poprzednie, kurde, zepsułem troszeczkę. No do trzech razy sztuka, do trzech razy sztuka, okej, opuszczam, opuszczam, opuszczam tę skrzyneczkę. Dobra, wystarczy mi na dzisiaj, wystarczy mi tej skrzyneczki na dzisiaj, ja tutaj potrzebuję czymś podratować troszeczkę. No i podratowalibyśmy sobie chyba gold case'ami lub howlami tymi, z naklejką po prostu howla tą skrzyneczką. I chyba by była to najlepsza opcja. W ogóle te dwie skrzyneczki wrzucić razem, no nie? Gold case'a i hole case'a. Dobra, wrzucamy sobie tutaj i wrzucamy sobie to, dajmy sobie takie trzy. Może by w ogóle to się zrobiło 1 na 1. Jako tako naprawdę... Kurde, no teraz nie wiem, naprawdę nie wiem. W ogóle sporo tych skrzyneczek też nam wyjdzie, jak widzicie, w naszym budżecie. No tylko no to już jest praktycznie, no nasz cały budżet. No nie praktycznie, tylko to jest po prostu nasz cały budżet. Jakbyśmy wrzucili to tak. Nie, no to nie pomoże, to będzie w sumie to samo. Okej, więc to by była taka bitwa. O nie, dobra, nie, nie taka, tylko taka. Okej, 176. No i nie wiem, no można dorzucić sobie na przykład to, no nie, troszeczkę nawet więcej, nie wiem, Music Case'a wejdzie czy nie? Wejdzie, okej. Music Case jeszcze by pod to wszedł.
Jakbyśmy to zrobili na trójkę, no to może być naprawdę bardzo fajny finał. Jak zrobimy to 1 na 1, też może być fajnie, tylko mniej fajnie. Nie, dobra, normalnie bym zrobił to 1 na 1, zrobię coś przeciwko mnie, czyli zrobię sobie na 3. No, troszeczkę w to wątpię, minimalnie, ale nadzieję trzeba mieć. Nastawmy się dobrze, że trafimy jakąś super naklejkę, zwyciężymy, no i zdobędziemy koskę, no nie? Dobra, mamy remisik na starcie i mamy chyba najlepszą naklejeczkę ze wszystkich. Ej, nie wiedziałem, że aż tak. Super, super. Ej, dzieje się jednak, nadzieje wróciły. Nadzieje na koskę właśnie powróciły. O, teraz on trafia. Dobra, nie, no mam przewagę, ale nie aż taką ogromną, no nie? Teraz co tu się stało? Wleciała bardzo, bardzo, bardzo mocna naklejka. Ej, mi też, wiesz, ja pierdzielę, co się tutaj dzieje? Jeszcze 10 skrzyneczek jest przed nami, a już takie rzeczy się wydarzyły. Gruba bitwa, gruba bitwa, nie sądziłem, że aż tak, ale naprawdę jest to gruba bitewka, widzowie. Co się dzieje dalej? Czy będzie jakaś super... No teraz nie było tych super naklejek niestety, a potrzebujemy ich jak najbardziej. Czy to jest... Nie, dobra. Nadal utrzymuję prowadzenie, takimi małymi kroczkami wręcz sobie je powiększam cały czas. Dalej powiększam te prowadzenie. Dążymy powoli do wartości samej bitwy. Dobra, jest Lux, jest Lux naklejka, jest Lux i on nawet... Czekajcie, to nie jest jakaś potężna naklejka? Nie aż tak, ale jest fajna naprawdę. 160, teraz on trafia tą fajną naklejkę, 160, dwie ostatnie skrzynie, widzowie. Czy to będzie nasza droga do kosy dzisiaj powiedziona? Chyba tak, słuchajcie, chyba tak, bo mamy ogromne zwycięstwo, słuchajcie, ogromne zwycięstwo. Mega, mega, mega dobra decyzja została przeze mnie podjęta. Wystarczy jeszcze jedna tak dobra decyzja, żeby zdobyć kosę, tylko co wiecie, nie jest proste takie dobre decyzje podejmować. No ale tamta naprawdę była bardzo dobrą decyzją. Jestem zadowolony, więc może byśmy sobie na boostach, dobra, na boostach wrzucimy te skrzyneczki. 33, okej, zobaczymy, no. Tu już może 1 na 1 by się walnęło, no mam dużo, no nie? 423, chociaż trzeba mieć 670. No jestem tak, kurde, pół na pół, wiecie? Albo 1 na 1, albo 3 osoby. Tylko troszeczkę się boję, że na przykład zwyciężę te 1 na 1, a będzie minimalnie brakowało. Naprawdę minimalnie, bo jest na to, no jest na to spora szansa. Dobra, robię to trójkę i proszę się CS:GO Skins. To jest naprawdę ostatnia bitwa w dzisiejszym odcinku. Ja naprawdę nic więcej nie chcę, tylko zwyciężyć tą bitwę. Tylko dobrze zwyciężyć tą bitwę.
Nawet jestem gotowy, nie starczy mi na kosę i tak zakończę. I tak zakończę odcinek. Więc proszę cię, CSGO Skinsie, nie mieszaj nam więcej, kurczę. Przydałaby się nam jakaś fajna koska może dla widzów czy coś. Okej, pierwsza zboostowana, jak na razie na moją korzyść. Co się dzieje dalej? Czy też jest na moją korzyść? Chyba nie. Tutaj już chyba nie, niestety. Nie, no podobne, bardzo podobne naklejki w ogóle na razie. No i ten środkowy, czyżby to było coś potężnego? Jest, chociaż moja też jest niezła, ale gorsza, niestety jest gorsza. Co się dzieje? O, nadrobiłem, nadrobiłem. Nie no, jest wyrównanie dosyć, naprawdę jest dosyć wyrównanie tutaj. W ogóle te bitwy ogólnie, nie? Tak jak i ta, i tamta były bardzo wyrównane. 41-15, więc tracimy prowadzenie. No ale jeden dobry traf i wracamy na te prowadzenie, ale chyba niestety ten dobry traf się nie pojawia. Rosso nam dalej odchodzi jeszcze niż był. Takie same, takie same i tamten troszeczkę inną. Ej, bardzo szkoda, że on trafił. Szkoda, że on trafił. Właśnie tą naklejeczką. Okej, podbiłem trochę. Podbiłem trochę. Jeszcze 8 skrzyneczek. Jeszcze 8 skrzyneczek. Co to za naklejka? Widzimy ją pierwszy raz. Nie no kurde, czemu on trafił też dobrą? Ja pierdzielę, no nie no. O, i będzie mocna. Ja pierdzielę, ja pierdzielę, dawaj, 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 CSGO skins, CSGO skins, CSGO skins, lecisz, lecisz, no proszę, błagam. Naprawdę jest to bitwa, słuchajcie, o kosę, to jest perfidnie o kosę, nic więcej nie potrzebujemy oprócz zwycięstwa w tej bitwie. Tak, to jest to za 23, on ma za 6, 285, 328, 3 skrzyneczki, bardzo dobre skrzyneczki. Dwie, dwie, teraz ta najmocniejsza, teraz jest ta najmocniejsza, dwa razy droższa, nie trafia dokładnie to samo co ja, czemu? Czemu trafiasz, czemu trafiasz, czemu trafiasz, czemu trafiasz? Nie ma wina. Nie ma wina, widzowie, ja pierdzielę. To była bitwa praktycznie o tą najmocniejszą skrzyneczkę z kosą, którą naprawdę bardzo rzadko otwieramy. I tutaj niewiele do tego przybrakło, naprawdę bardzo niewiele, ja pierdzielę, no szkoda, szkoda, wielka szkoda, czemu on musiał tyle tych, no czemu musiał razem ze mną to trafić, no nie? Czemu musiał to razem ze mną trafić, mógł trafić za złotówkę, jeszcze coś tam i byłoby zwycięstwo, niestety, ale się nam nie udało. I co? Ode mnie to tyle, dzięki za oglądanie, subujcie, lajkujcie, na razie, siema i cześć.